Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Druga część naszej rozmowy. Mówimy o dosyć takim ważnym problemie, nie tylko dla Wrocławia, ale dla większości dużych miast. Tu akurat jest pomysł na to, żeby z bardzo ważnego parku i chyba w sumie najważniejszego we Wrocławiu wyciąć praktycznie jedną czwartą obszaru, przeznaczyć to na inwestycje. Jednocześnie ta inwestycja spowoduje, że właściwie w bardzo dużym stopniu zostanie jakby zniszczona ten cały projekt, jakim był Park Szczytnicki.
Trzeba powiedzieć tutaj takie dwie ważne informacje. Pierwsza, no ta z najwyższej półki, prawda? Jest to obiekt UNESCO wpisany w dwa tysiące szóstym roku i obiekt niezwykle cenny. On jest wieloskładnikowy. To nie jest, to nie jest tylko sama hala stulecia, sam budynek, ale to są tereny, które, które właśnie obejmują też Park Szczytnicki. To jest taki główny filar jakby całego tego obiektu. Oprócz tego jest też wpisane zoo wrocławskie, czyli tak naprawdę bardzo znacząca część terenu, który nazywamy potocznie Wielką Wyspą we Wrocławiu. A cała, jeśli chodzi o całą Wielką Wyspę, mamy też pewien tutaj system ochrony. Zgodnie z ustawą o ochronie przyrody jest to Szczytnicki Zespół Przyrodniczo-Krajobrazowy. I te dwie jakby formy ochrony, bo UNESCO to też jest forma ochrony, prawda, dziedzictwa światowego, a tu jest dziedzictwa krajowego. Oczywiście w ramach też tego obiektu UNESCO funkcjonuje pomnik historii, który jest właśnie częścią Parku Szczytnickiego i oczywiście z tymi obiektami modernistycznymi, o których już wcześniej wspominałem. W związku z tym no, widzimy, że nie jest to obiekt, prawda, który no, można by określić, że jest to obiekt mało znaczący. W związku z tym plany miasta dotyczące przede wszystkim okrojenia tego parku z dwudziestu pięciu hektarów, no i oczywiście przeznaczenia go pod, nazwę to w cudzysłowie, betonowe inwestycje, asfaltowo-betonowe inwestycje miejskie, czyli zamianę terenów zielonych na, na tereny, które po prostu no, będą za, zabetonowane, z pewnością po pierwsze jest bezprawiem i działaniem wbrew obowiązującym przepisom, a po drugie no jest to działanie szkodliwe przede wszystkim dla mieszkańców Wrocławia, których się grabi od lat z zielonych terenów, betonuje się, buduje się przeróżne osiedla, prawda, gdzie właśnie brakuje zieleni. A w zamian za to prezydent Wrocławia proponuje mieszkańcom parki kieszonkowe i drzewa w donicach. Więc no myślę, że jeżeli taka perspektywa jest na miasto pana prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka, no to ja na pewno bym się pod tym nie podpisał i z pewnością takiego programu bym nie poparł, ale mam nadzieję, że, że nas po prostu jest więcej, że, że my po prostu nie mówimy tylko tutaj w tym gronie trzech osób, że mieszkańcy podobnie czują, że po prostu zabiera im się zieleń, a zieleń to jest przecież źródło tlenu. Im więcej będziemy lać betonu we Wrocławiu i zamieniać zieleń na beton, im więcej będziemy wprowadzać tu źródeł zanieczyszczeń, tym mniej będzie tlenu. I wtedy rzeczywiście no, życie w takim mieście będzie no, nie do zniesienia. W związku z tym musimy odwrócić ten trend i, i zacząć myśleć po prostu o tym naszym mieście z troską, a nie na zasadzie ym, dobra niczyjego, które można po prostu spieniężyć.
Wracając jeszcze do, do tej zieleni, jeżeli chodzi o Wrocław, no tutaj warto też podkreślić kwestię taką, że Park Szczytnicki jest największym obiektem, jeżeli chodzi o parki we Wrocławiu. Tak, nie ma drugiego większego parku, a pozostałe, które są, to są dużo, dużo mniejsze parki. Czemu zieleń jest taka istotna z punktu widzenia tutaj takiego bardziej edukacyjnego dla nas? Miejmy świadomość, proszę Państwa, że Wrocław, centrum miasta, tutaj występuje niestety w centrum miasta miejska wyspa ciepła. Jest to, jest to taki, takie zjawisko klimatyczne, które ma miejsce właśnie w tych miastach niestety dużych, takich zabetonowanych, gdzie jest dużo asfaltu, betonu. Oczywiście te, te, te powierzchnie się bardzo szybko nagrzewają. W centrum miasta jest o wiele cieplej jak na obrzeżach, tak? Do tego dochodzi również w okresie zimowym, bo niestety w centrum miasta są zlokalizowane no, kamienice, gdzie tam źródłem ciepła jest niestety węgiel, tak? Lub inne paliwa kopalne i one dymią i też te, ta, te centrum miasta jest niestety zanieczyszczone i bardzo jest w nim gorąco, tak? Więc zieleń jest w stanie nas uratować właśnie od tych negatywnych, tych niekorzystnych czynników, jakim jest właśnie te, te czynniki, które niesie no, człowiek, bo tak trzeba powiedzieć, to niestety cywilizacja miejska związana jest z tym, że no, musimy się gdzieś, powiedzmy, rozwijać, tak? Gdzieś, gdzieś funkcjonować. W zamian za to niestety niszczymy zieleń, tak? A powinniśmy wręcz dbać o tę zieleń. Oczywiście ktoś by mi powiedział, że przecież jak deweloper buduje osiedle, to trzydzieści procent powierzchni tego osiedla ma być powierzchnią biologicznie czynną. Tak mówimy, powierzchnią biologicznie czynną. Ale jeżeli do tego do tych trzydziestu procent Dolicza się zielone dachy, zielone ściany, albo powierzchnia całego osiedla to jest garaż, tak? Więc tam nie ma zielonej, wysokiej zieleni, tam nie ma drzew. Wjeżdżamy na takie osiedla, bo mieszkam na Krzykach, przy ulicy Krzyckiej i tam dookoła jest mnóstwo takich nowych osiedli. One są oczywiście piękne, ładne. Widzimy tą zieleń zadbaną, one wszystkie krzewy są poprzycinane, ale tam nie ma drzew. Dlatego, że te drzewa nie są w stanie się tam rozwijać, bo jeżeli mamy powierzchnię podłoża, ma ona pięćdziesiąt centymetrów, miąższość podłoża ma pięćdziesiąt centymetrów, no to na taki, w takiej miąższości nie będą rosły drzewa wysokie, a tylko zieleń wysoka, więc te najwyższe drzewa są w stanie uratować nas przed właśnie tymi niekorzystnymi zmianami klimatycznymi, ociepleniem klimatu. Przede wszystkim ta zieleń również niweluje skutki ocieplenia, ale też pochłania olbrzymie ilości pyłów, gazów. Już w nauce, ja sam takie badania również prowadzę, są gatunki drzew które, i krzewów, które pochłaniają więcej pyłów, tak? Przez to te pyły my mamy czym oddychać, te powietrze jest świeższe, tak? Ale tu wracając jeszcze do, do funkcji, do tych zmian klimatycznych. Ewidentnie obserwujemy to od kilku lat. Mamy przynajmniej te pięć lat. Ten rok też jest taki nietypowy, nietypowy, pan redaktor mówił, na początku mieliśmy w kwietniu suszę, potem teraz mamy maj, czerwiec deszczowy. Wydaje nam się, że tych deszczy za chwilę będzie za dużo, za chwilę będzie powódź. Dobrze, ale my powinniśmy tak prowadzić gospodarkę, jeżeli chodzi o zieleń. A z zielenią, mówimy teraz, bardzo modna jest niebieska i zielona infrastruktura. Jak gdziekolwiek jesteśmy w zarządzie zieleni miejskiej, czy, czy tutaj w jednostkach, które zajmują się zielenią, to każdy mówi o niebieskiej i zielonej infrastrukturze, bo właśnie dzięki tej zielonej, więc parkom, skwerom zieleni i niebieskiej, więc będą to rzeki, będą to jakieś różnego rodzaju zbiorniki, gdzie możemy gromadzić wodę, bo tam się wszędzie tą wodę gromadzi i ta woda później parując, bo ona może parować ze zbiorników, ale też takim bardzo ważnym czynnikiem jest ewapotranspiracja. Inaczej rośliny oddają wodę, tak? Najpierw ją pobierają, wbudowują ją w aparat asymilacyjny, a potem ją oddają. Oddają kiedy? Kiedy jest gorąco, tak? Kiedy jest wysoka temperatura. I wtedy mamy komfort życia. Prosty przykład. To już jest udowodnione, to w każdej, już myślę, że w każdej publikacji, która zajmuje się klimatem miejskim, jest, jest poddane, że jeżeli zmierzymy temperaturę we Wrocławiu, w centrum miasta, powiedzmy będzie to, niech to będzie no tutaj rynek, to ta kostka na rynku jest ogrzana do temperatury ponad czterdziestu stopni. W taki przeciętny letni dzień, gdzie wcale nie mamy upałów, powiedzmy, powiedzmy do trzydziestu stopni. A jadąc do Parku Szczytnickiego, który tak w linii prostej oddalony jest od rynku, no ile, cztery pięć kilometrów maksymalnie, tak? Mamy temperaturę w tej wierzchniej warstwie gleby dwadzieścia stopni. Proszę Państwa, to jest różnica Kolosalna, tak?
Hmm.
To jest niesamowita, więc już to widać, że właśnie zieleń, odpowiednio dobrana zieleń, wysokie drzewa są w stanie nas chronić przed tymi no, bardzo negatywnymi skutkami zmian klimatycznych.
Czyli mo- można wtrącić, że tak, im cieplej, czyli im mniej zieleni, tym cieplej, im cieplej, tym więcej klimatyzatorów, im więcej klimatyzatorów, tym jeszcze więcej ciepła.
Tak. Oczywiście. Bardzo dobra uwaga. Tak, bo wcale klimatyz- klimatyzatory nas nie uratują.
No, nie.
Te osiedle, budynki nasze mieszkalne, to wszystko powinno być obsadzone wysoką roślinnością, jak nie drzewami, to pnączami, które wspinają się bezpośrednio na, na ściany i one filtrują i ochładzają nam powietrze.
Mnie interesuje jeszcze temat samej gospodarki wodnej, dlatego że no, charakterystyczny, ten rok jest naprawdę charakterystyczny. Tak jak pan powiedział, to niedawno susze, w tej chwili powodzie, przy czym jak się pogoda odwróci, to nagle się okaże, że znowu brakuje tej wody, bo ona nie jest
Tak?
Tak, tak.
zmagazynowana. A bardzo ważnym, jakby takim charakterystycznym elementem tych betonowych miast jest to, że woda bardzo szybko opuszcza to miasto. Po dużym opadzie praktycznie można powiedzieć, że jeśli dwa trzy dni nie pada, to już tej wody w ogóle nie ma.
Tak.
A wynika to z bardzo prostego faktu, że ona nie jest gromadzona. I teraz, gdybym mógł troszkę więcej opowiedzieć, jak to właściwie funkcjonuje w tym obszarze takim zielonym, co tam się dzieje takiego cudownego, że mamy ten bufor, jeśli chodzi o wodę.
Więc ja odniosę się tutaj, bo nie jestem hydrologiem, ale odniosę się do zieleni, bo na zieleni się znam, na parkach, na drzewach generalnie. Więc y, zieleń gromadzi wodę, tak? Więc drzewa pochłaniają, a w ogóle jakiego, wszystkie rośliny, tak? Wszystkie rośliny do swojego prawidłowego funkcjonowania i rozwoju potrzebują wody, tak samo jak my. Zbudowane są w większości, tak jak my, ponad, tam ponad siedemdziesiąt procent to jest woda, tak? I ta woda również jest w tych organizmach właśnie roślinnych. I rośliny pobierają wodę, czyli gromadzą tą wodę w, w tkankach, gromadzą tą wodę w młodych pędach i najwięcej wody jest zgromadzone w liściach. Przede wszystkim w liściach, najwięcej. I kiedy przychodzą oczywiście temperatury dodatnie, takie wyższe, to to one oddają po prostu tą wodę i wtedy mamy wilgotniejsze powietrze. Woda też gromadzona jest w glebie, bo pamiętajmy o tym, że gleba jest, czy tam podłoże, ale przede wszystkim gleba. Mnie tacy słynni gleboznawcy na mojej uczelni uczyli, to jest układ trójfazowy, tak więc mamy fazę stałą i mamy fazę gazową, powietrzną, tak, i, i, i ta faza wodna. Super, jeżeli faza stała stanowi pięćdziesiąt procent, gazowa dwadzieścia pięć procent i powietrzna dwadzieścia pięć procent. I woda wsiąka w tą glebę, więc gleba to jest taki swego rodzaju taka gąbka, tak, która ma możliwość pochłaniania wody. Jeżeli tej wody jest za dużo, to ona oczywiście dostaje się do wód tych niższych, do tych wód gruntowych, tak. Natomiast mnie najbardziej interesuje z punktu widzenia roślin, ogrodnika, że tej, tej rośliny, im więcej roślin, tym te rośliny są w stanie tą wodę zagospodarować i one wcześniej czy później nam ją oddadzą. Nam, nam ludziom, nam oddadzą, będzie nam, wtedy będzie większa wilgotność powietrza Jak będzie większa wilgotność powietrza, to ochłodzą nam temperaturę, tak? I będzie ten komfort życia o wiele lepszy. Dlatego taka walka była. W ubiegłym roku walczyliśmy o to, żeby nie wygaszać trawniki. Ludzie się niektórzy bardzo bulwersują, że we Wrocławiu jak wyglądają te trawniki. One wyglądają przepięknie, bo wreszcie widzimy te łąki kwitnące, kolorowo jest i tutaj jest ukłon w stosunku do zarządu zieleni, że oni rzeczywiście no, zdecydowali się na to, żeby w tych miejscach nie wykaszać, jeżeli nie wyka- wykaszać tylko w tych miejscach, gdzie one może przeszkadzają, na przykład kierowcy, tak, bo kierowca przyjeżdża, nie widzi na przykład, tak, więc to musi być przy drodze wykoszone.
Kwitną.
I wysoka trawa pochłania więcej wody, tak, bo ta woda ma gdzie spłynąć, bo ona tak, to jak jest niska trawa, to ona, yy, woda szybko się dostaje i nadmiar wody niestety spływa nam do kanalizacji, tak, z tych trawników. Natomiast wysoka trawa powoduje, że ta woda jest gromadzona, tak, że tej wodzie trudniej, trudniej się wydostać, tak, do tej kanalizacji.
Ja może taką uwagę swoją wtrącę, bo akurat mam taki no, przykład, który sam przetestowałem na sobie. Yy, Jeszcze tam, gdzie przymieszkałem w Kędzierzynie, zostawiłem sobie kawałek takiego naprawdę dzikiego trawnika.
Mhm.
I budynek, dosyć duży budynek z dużym dachem, praktycznie jak po deszczu nie było sytuacji, żeby tam stały kałuże. Ja nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby stały kałuże. Co to oznacza? Że ta woda, która mogłaby spłynąć do kanalizacji w ciągu załóżmy kilku godzin opuścić zupełnie miasto, mhm. została zmagazynowana na tym trawniku i tutaj być może należałoby się zastanowić, żeby rzeczywiście więcej wody nawet z tych budynków po prostu zasilała te trawniki.
Tak.
Może tak jak kiedyś dawno temu były gospodarstwa i nie było kanalizacji, tylko po prostu trawnik albo duża po prostu ilość po prostu no, zieleni po prostu trafiała na to. No to chyba nie jest aż tak skomplikowane.
Jak najbardziej. Tak, tak, no obecnie mamy takie programy miejskie, tak, tutaj też w kierunku prezydenta naszego Wrocławia, bo dopłaca, tak, jeżeli możemy wybudować zbiornik, który gromadzi wodę, tak, no tu i tą wodę możemy później wykorzystać, tak, do celów gospodarczych, czy choćby nawet podlewania naszego ogródka, tak. Ale tak jak tu pan wspominał, im więcej zieleni, im więcej tego trawnika, nawet tego zaniedbanego trawnika, im więcej drzew, im więcej krzewów, tym one są w stanie pochłonąć olbrzymią ilość wody. Ta woda nie trafi do kanalizacji, a potem do rzeki, no bo nie ukrywajmy, ona później trafia.
Ale to, to mi od razu przypomina, właśnie prezydent Sutryk proponuje, prawda, dopłaty do tych y, takich indywidualnych, prawda, y, akcji gromadzenia tej wody, deszczówki i tak dalej, ale globalna polityka jest dokładnie odwrotna, czyli jakby y, ten P R ma przykryć y, te realne działania, które nam szkodzą, prawda, i które właśnie powodują, że ta temperatura w mieście rośnie niewspółmiernie do tego, co, co de facto mogłoby być, gdyby tej zieleni było więcej, bo jeżeli W poprzednim odcinku pokazywałem tą planszę, która pokazuje właśnie przyszłość placu społecznego.
Tak.
No i w ogóle intencje miasta do przerzucenia tego ruchu na przedłużenie obwodnicy śródmiejskiej pod tą piękną nazwą Aleja Wielkiej Wyspy, właśnie do Parku Szczytnickiego. A tutaj widzimy projekt zabudowy, czyli to, co w tej chwili jest tam rzeczywiście między tym całym dużym skrzyżowaniem, które przenosi około siedemdziesiąt tysięcy aut na dobę, tam są oczywiście trawniki, to wszystko się zamieni. Oczywiście nie jestem za tym, żeby utrzymywać taki ruch w centrum miasta. To jest absolutnie dla mnie też rzecz, która powinna być już dawno uregulowana, właśnie wyprowadzeniem tego ruchu na obwodnicę. Ale jeżeli my mamy obwodnicę wschodnią Wrocławia, którą się buduje już, nie wiem, dwadzieścia lat, prawda, od momentu, kiedy zaczęto chyba ją projektować, i ciągle brakuje pieniędzy, nie wiadomo, gdzie te pieniądze wypływają, po prostu ciągle jest za mało, za mało, za mało i rzeczywiście zrobiono jakąś jedną trzecią tej obwodnicy i, i, i projekt się nie posuwa. Natomiast dla nich jest istotne to, żeby budować, żeby betonować i żeby po prostu jak najwięcej terenów zielonych w efekcie zamieniać na beton. I w związku z tym ta temperatura tam w centrum, w środku, to będzie jeden wielki kocioł.
Ona będzie rosła.
I, i to nie będzie trzydzieści stopni, to będzie czterdzieści, to może być czterdzieści pięć stopni, dlatego że beton się potwornie nagrzewa, potem w nocy oddaje ciepło i tak naprawdę nawet nie będzie można dobrze pospać w centrum, prawda, będzie non-stop oddawało to wszystko, tą temperaturę, którą, którą, którą nazbiera, prawda, to ciepło, które nazbiera ten beton w ciągu, w ciągu dnia. W związku z tym my obserwujemy przecież od już tak co najmniej dziesięciu lat, prawda, że jest naprawdę krytyczna sytuacja, jeśli chodzi o Wrocław. Problem smogu, tych przekroczeń.
I o tym temacie sobie powiemy w następnym odcinku, bo właśnie o smogu, o powietrzu chcielibyśmy sobie osobno porozmawiać. Temat jest dosyć rozległy i mam nadzieję, że Państwa zainteresuje, bo tematy wrocławskie nie są tylko tematami lokalnymi, bo na przykładzie tego miasta to samo można praktycznie powtórzyć w Poznaniu, w Warszawie, w Krakowie,
Proszę uprzejmie. W Krakowie.
Tak.
ale o Krakowie i o Wrocławiu powiemy sobie następnym razem. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękuję uprzejmie.